Czołóweczka. Czołóweczka była. Subskrybujcie mój kanał, bo nieraz mnie blokują te portale, nawet trzeźwościowe, za to, co mówię. Tak dlatego subskrybujcie, bo możecie nie mieć już ze mną kontaktu. Klika się subskrypcję na YouTubie i wtedy będziecie codziennie mieli nowe filmy. Słuchajcie, następny mit. Alkoholik i tak zwana lufa albo zapicie. No, nie wiem, ile jeszcze będę żył, ale muszę się z tym z wami podzielić. Mam parę przyjaciół, niektórzy już nie żyją, którzy się napili, nie powiedzieli o tym i dalej nie pili. Jeden nawet żyje, nie pije teraz jakieś prawie trzydzieści lat. Kiedyś przy kolegach wypił lufę. Nie, niewielu ludziom o tym mówił, ale dalej nie pił. Ja jestem też tego przykładem. Nie? Na Sylwestra po pięciu latach niepicia omyłkowo znalazł się alkohol w moich ustach. Nie wiem, ile wleciało do gardła, ale wyplułem resztę i, i bałem się do tego przyznać przez rok czasu. Także cuda się zdarzają. Nie? Jak ktoś bardzo pragnie nie pić, to może nawet nie pić po tym omyłkowym napiciu się lub jakimś tam stanie szału, nie? Żeby komuś coś udowodnić. Jakie jest wasze zdanie, nie wiem. Moje jest takie, że nie traktuję omyłkowego napicia się jako zapicia. Nie? Ja na przykład mógłbym sobie liczyć, że nie piję pięć lat, bo tam miałem wpadkę kilkudniową, ale nie, ja, ja to traktuję jako zapicie, bo świadomie sięgnąłem po alkohol. Nie? I kilka dni piłem do, kom-, do kompletnego upicia się. E, leki i alkohol. To jest naprawdę indywidualna sprawa. Niektórzy muszą brać leki, nawet psychotropowe, żeby dalej istnieć. Są to nieraz bardzo silne leki, nie? Znam również, mam przyjaciela alkoholika, nie? Który Prozac i, i ten, i te inne rzeczy, no, są traktowane dosłownie jako <laughs> narkotyk prawie, nie? A mimo to on też tego spróbował i dalej nie pije już ponad trzydzieści parę lat, nie?
Także słuchajcie, taka jest prawda. I ostatnia rzecz, to jest to, co oglądacie, nie? Ktoś tam może mi zarzucić, no co ja będę go wspierał i tak dalej, bo on sobie jeździ. Ale jak ja sobie jeżdżę, to macie chociaż fajne widoki, nie? I taki wyjazd to nie jest łatwa sprawa, bo to jest wyzwanie, nie? Ja, ja nie mam żadnych pieniędzy. Ja wyjechałem nad morze mając sto złotych, nie? Przez trzy miesiące dawałem wam relacje, możecie to zobaczyć na YouTubie, z pięknymi widokami, czy w górach, czy, czy na Mazurach, nie? Także kochani, wspierajcie mnie, subskrybujcie mój kanał i udostępniajcie te filmy innym. A ja będę, dopóki żyję i nie piję, <laughs> będę nagrywał. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.